Hejka, hejka, z tej strony Karolina i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj witam Was w The Sims trzy z takim pięknym, mroźnym widokiem. No mroźnym, bo taki mamy mroźny poranek. Wstaje, słuchajcie, nowy dzień, jest sobota. No i dzisiaj mamy urodziny naszej Poli, także nasza Poli będzie już dzieckiem w wieku szkolnym i tak jak Wam obiecałam w poprzednim odcinku, w tym odcinku wybieramy się w podróż. Pojedziemy sobie do Chin, potrzebujemy tam kupić przepisy dla naszej Elzy, bo jak wiecie, ona musi znać wszystkie, więc z Chin jeszcze nie mamy, więc też to będzie głównym naszym celem podróży. No ale też pytałam Was ostatnio, gdzie ta nasza Elza powinna szukać miłości, bo nie chcemy jednak, żeby ona została sama, prawda? No i pisaliście, że może się przeprowadzić, a może właśnie w tych Chinach kogoś znajdzie, a może we Francji, więc słuchajcie, no pojedziemy do tych Chin, zobaczymy, co tam się wydarzy. A co do przeprowadzki, no też tak o tym troszeczkę myślałam, ale trochę mi szkoda zostawiać tę Riverview, bo jednak ona tu przyjechała, żeby jakby mm, kontynuować losy, znaczy losy, kontynuować pracę dziadka swojego. Jak pamiętacie, ona dostała tutaj ten dom i to wszystko w spadku po dziadku. Trochę byłoby mi szkoda to zostawić, żeby jechać gdzieś indziej. No ale jeżeli macie pomysły właśnie, gdzie nasza Elza i Poli mogłyby się przeprowadzić, żeby jakby zacząć od nowa, to dajcie mi znać w komentarzu. A teraz słuchajcie, lecimy z tym odcinkiem. No i dziewczyny sobie już chyba powstawały. Patrzę, że Elza wstała, chociaż ona, ona to w ogóle nie wyspała się troszeczkę. Pies nasz jest oczywiście nie ten. Weź go tutaj coś tam, przytul go. Mm, uczucia daj przysmak. E, uczucia mów do niego sobie tak o. Mm, ale ona jest jakaś taka niewyspana, ja nie wiem, jest siódma dwadzieścia. Jezu, w co ty się przebrałaś w ogóle? Co to w ogóle jest? Ja nie wiem, czemu ona ma taki dziwny strój. E, Poli jeszcze też sobie dosypia, to w sumie Elza, wiesz co? Ja myślę, że póki ona też mała śpi, to ty też byś mogła się przespać, wiesz? Bo ty jakieś takie masz słabą tę energię, ja nie wiem, czemu taką słabą masz. No już jest, posłuchajcie, zimno, naprawdę jest zimno, jest zero stopni, patrzę, że taki mróz tutaj złapał nasze miasteczko, więc no jest chłodno. No, słodziaki, słodziaki, malute słodziaki, tutaj ło, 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 ktoś do nas telefonuje, kto to do nas telefonuje, słuchajcie. Może zignorujemy te, te, to, to połączenie, jak myślicie, czekajcie. Zignoruj. <laughs> Tak, e, ogólnie to... E, o, właśnie, zalogowałam się, żeby dać wam prezenty, ale to zaraz wam damy prezenty e, na początek. A, i nie usunęłam tych rzeczy z ostatniego dnia grozy. E, tak, prezenty wam dzisiaj w dzisiejszym odcinku wyślę. Może wyślemy z Chin, jak pojedziemy właśnie do Chin, to może z Chin wyślemy, mam nadzieję, że nie zapomnę. Także pamiętajcie, że możecie mnie zapraszać na storze. E, tam ja akceptuję wasze zaproszenia i też wysyłam sobie prezenty. Ostatnio o tym zapominałam, ale teraz będę starała się o tym pamiętać na każdym odcinku. Dobra, dobra, damy tutaj tą Elzę. Dobra, idźcie trochę zdrzemnij, póki Poli jeszcze i tak śpi.
No ja nie wiem, ona już się podniosła. To wiesz co? Idź skorzystaj, sprzątnij, weź szybki prysznic i też sprzątnij. A pan co tutaj? Mocz? <laughs> Wylał nam na podwórku, no wie pan co? Dobra, Poli, Poli w sumie to już patrzę, że też wstała, więc ty jak ktoś ogarniesz temat, to wiesz co, nakarmisz ją na podłodze. E, no i co? Ja nie wiem, myśmy jakieś przyjęcie chyba urządzili, może zaprosili kogoś, jak myślicie? E, może tak to za-, też zrobimy, więc ty na telefonie tutaj zrobisz, mm, urządź przyjęcie. E, no i kupimy sobie tort, ty coś ugotujesz. Mm, no i tyle z tego będzie. Co ty masz to? A co tam w ogóle jakieś eliksiry ma? Tu jakaś owca, zabawka, tutaj jakaś kartka okolicznościowa, tak. E, Poli nam urośnie, więc trzeba będzie też jej zrobić, e, słuchajcie, remont pokoju. Także tak jest, tutaj mamy pusto cały czas. No ale no, no cóż, nie ma co tam zrobić, więc na razie tak jest. Co ty jesteś taka strasznie jakaś taka... No gdzie ci tutaj ktoś jest obcy? No halo. Ja tu żadnych obcych nie widzę, chyba że chodzi o tego zioma, co tutaj siedzi. No ale nie wiem, czemu on tutaj jest. O, Sonia organizuje imprezę. Nie, bo my dzisiaj robimy też imprezę ro-, urodziny naszego dziecka, więc mam nadzieję, że przyjdzie ktoś do nas, skoro jest u Soni impreza. To mogłoby... No ciekawe, no ale dobra, może ktoś przyjdzie, może ktoś przyjdzie, hej. Okej, a więc robimy przyjęcie urodzinowe. Na pewno. Odkąd mam tego moda o czternastej? Może być w sumie o czternastej, bo w sumie to są urodziny małego dziecka, tak? E, nie, nie, nie. Przyjaciół. Crosby, Odin może być, no <laughs> jego nie. No i właśnie Sonię, Justynę Biedak, ona jest naszą przyjaciółką, znajomą jest, um, ale z pracy, no dobra. E, no i nie wiem, czy my kogoś jeszcze tutaj mm, bardziej takich znajomych simów, a nie jakichś takich randomów. O, Bartka zaprosimy, bo on tam coś tam do nas, jakieś szmajer, bajer, ale on chyba miał chyba jakąś tą um, żonę czy kogoś, co nie? Ostatnio w ostatnim odcinku z nim rozmawialiśmy, to on chyba mówił, że jest z kimś, może kosiarzem. Były chłopak. No dobra. My go zaprosimy, słuchajcie, bo on jest jakby nie patrzeć ojcem e, Poli, więc spróbujemy go zaprosić, ale na ostatnie urodziny, słuchajcie, nie przyszedł, więc wiecie, nie liczyłabym na za wiele. Dobra, Dona to też zaprosimy sobie. Um, no, więc tak by nie liczyłabym na zbyt wiele. No naszego tutaj kosmita nie będziemy zapraszać bez przesady. <clears throat> Co by tutaj więcej? No nie ma nikogo więcej. No i dobra, i starczy. Dobrze. O czternastej. Dobra, malutka sobie zjada. Ty wiesz co, Elza, właśnie. Chodź i zrobisz jakieś dobre jedzenie, wiesz? Dobre jedzenie, czyli na przykład... Co jest dobrym jedzeniem na imprezę? Niech ja pomyślę. Krewetka petarda. Myślę, że o, falafel. Może zrobić falafel, może ktoś zje. Dobra, idź. Nasza Poli, z tego co kojarzę, ona umie już chodzić, umie...
um, mówić, ale jeszcze chyba nie korzystania z toalety nie zdążyliśmy jej nauczyć. No trudno. Ale, ale już ma przynajmniej te dwie rzeczy ogarnięte, więc spoczko. I też fajnie, bo już będzie taka, wiecie, samodzielna, więc będziemy mogli już troszeczkę odetchnąć, nie będzie, wiecie, już jednak nasza Elza jako ta samotna mamusia, no miała ciężko, bo jednak tutaj ma taki duży ogród, a tak to Poli chyba już będzie mogła nam pomagać w ogrodzie, czy nie? W każdym bądź razie, no już będzie na pewno trochę, trochę lżej. Tak, impreza. Czy my mamy tutaj w środku jakąś muzykę? Chyba nie mamy. No dobra, trudno. Ale, ale tak, zaraz tort musimy kupić. Właśnie, musimy kupić tort. Dobra, balony są, tort jest, nawet beczka soku jest. E, wiem, że to jest jakby urodziny dziecka i tak jakby może nie... O, patrzcie, Sonia do nas przyszła jednak. Może to nie wypada, no ale wiecie. Niech, niech im będzie, niech ci dorośli tutaj co są, niech, niech mają jakiś, wiecie, <laughs> niech mają jakąś atrakcję, słuchajcie. Także nalejemy zaraz tutaj mm, soku. E, I tak, torcik już jest, więc Poli przyniesiemy. O, jest nasz Odin, który całe życie do nas podbija. Jest Bartek, który przyniósł kalzonę mięsomaniaka. No proszę bardzo, pięknie, dziękujemy. Właśnie mm, też tak myślałam, bo mam ten piec taki jakby z mm, tego... Mm, to jest z tej, z tego miasta takiego, o Jezu, nie pamiętam jak to miasto teraz się nazywa. Wyleciało mi z głowy, więc może taki piec by też przydało się postawić naszej Elzie, chociaż w sumie może, może właśnie na ogrodzie bardziej? O, tu możemy włączyć muzykę, więc w sumie może tutaj włączymy. Pop może być, zmień głośność, wysoka, o. Niech leci muza, słuchajcie, niech gra. Dobra, zrobiłaś te, tego falafela, no to super. To nalej tutaj te... Nie, do jakiej, do jakiej pracy? Ty nie idziesz dzisiaj do pracy, ty masz... <gasps> Patrzcie, kto przyszedł! Ty nie idziesz dzisiaj do pracy, ty jesteś dzisiaj na urodzinach własnego dziecka. Ja zapomniałam ci wziąć wolne. O, o, dobra, czekaj. A ja nie wiedziałam, że ona już w ogóle idzie do pracy, bo ona w ogóle przecież była... A nie możemy teraz wziąć wolnego, no dobra. Trudno, może nas nie zwolni. Co tutaj się stanęło? So Sonia, co, co? Twój mąż umarł? Czy, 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 czy cię zostawił? <gasps> Patrzcie, kto przylazł. No nie wierzę, ej. Nie wierzę. Nie wierzę. O, patrzcie, ten! Co ty, Odin? Ty masz żonę! Patrzcie, jaki żigolak. On do wszystkich podrywa. Wszystkich podrywa. Do wszystkich, wiecie. Odin. No ale dobra, tutaj... Mm, nie wiem, przyjazne, rozmawiaj z nim o ekologii. Mm, tak, tutaj możesz też z Sonią się przywitać, jakieś przyjazne. Przepraszamy, my dzisiaj nie idziemy do pracy, ja zapomniałam, że ona do pracy idzie. Powiem wam, delikatna drama alert. No, ja jestem w szoku, że Ron przyszedł. Dobra, zdmuchnij świeczki. Chodź, Poli. Chodź, zdmuchnij. Ale wiecie, w końcu ojciec zaczął się interesować, więc może to jest dobry znak. Ale nie, nie, nie sądzę, żeby Elza chciała z nim, e, wiecie, coś tam ten... Poprawia mi humor? Jak ci poprawia humor? Czemu on krzyczy na mnie? O co tu chodzi w ogóle?
Tak, to jest trójka. <laughs> Dobra, idziesz po tą Poli, o, przyszedł Don Latario i, to, i śmierdzący Don Latario. Ten tutaj zbiera pranie, ta tu siedzi przy schodach, zabawek naniosła. Ja nie wiem, chodź tutaj, Poli, bo ona cię nie może wziąć. Dobra, i teraz, co to w ogóle za ludzie? Ja ich nie zapraszałam. A, dobra, Justynę zapraszałam. Zdmuchnij świeczki, Poli. No. Ten tutaj Don z Ronem, w ogóle, że Ron przyszedł, w ogóle jakiś humor nam chce, bo... O nie, nie, jak on chce się w łaski wkupić, to nie ma takiej opcji. Naprawdę, my nie wybaczymy. On porzucił nas, jak byliśmy w ciąży. I jakby, no ludzie, spadajcie mi z tych schodów, ja muszę zejść na dół, halo, wynocha mi stąd. No, udało się. Czy ktoś do nas dzwoni? Dobrze, także wiecie, zostawił nas, nie było go przez całe życie małej, małej Poli, tak? A teraz jak ona dorasta, to on raptem się tutaj, proszę bardzo, przyszedł, nie? A na pierwsze urodziny nie przyszedł, nie? A teraz on przykładny ojciec, co nie? Więc wiecie, to takie trochę jest średnie na jeża, bym powiedziała. Średniawka. Nie wybaczamy takich sytuacji, słuchajcie. Odin, wyjdź z kadru. O, i teraz Ron wszedł w kadr. Powiem wam szczerze, że naprawdę jestem w totalnym szoku, że przyszedł ojciec tutaj na urodziny. Dobra, dzwoni ktoś do nas. Dobra, Poli, dmuchaj, dmuchaj, dmuchaj. Elza, weź się za... Muszę jakąś fryzurę Elzie pobrać nową. Bo ja tak zauważyłam, że Elza i Ingrid wyglądają praktycznie tak samo z mojej poprzedniej serii. Bo no te włosy mam tylko jedne takie, które mi się podobają. Ten tu zażera, patrzcie go.
Mum, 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 om, om, om. Om, om, ale pyszka. Jakie ma zęby białe. Mm, mm, mm. Om, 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 om.
Dobra, mała, rośniesz? No czemu ty się przebierasz w takie coś? Weź się ubierz, kobito. Normalnie. Dawaj, Poli, grow up! Malutka. Tutaj tatuś, ale nie rozmawiamy z nim. Hehehe. Do góry! No to się wynoś, Sonia. Nie pasuje to elo. Ze względu na jej trudne? Jak trudne? Przecież nauczyłam ją wszystkiego. Oprócz sikania. Ale żal. Jakie trudne dojrzewanie. Sprawna fizycznie, nie cierpi przyrody, nie znosi sztuki, no to fajne ma cechy, no serio. Ja tam cechy i tak zawsze losuję, więc to ten. Jakiś nie jest wielki problem, mm, że wiecie. Że teraz się wylosowało, ale no takie cechy trochę średnie bym powiedziała. Dobra, chodź, weź wykąp się od razu. Poli, wszystko z tobą okej. Te dzieci... <laughs> Te dzieci zawsze jak e, e, przy urodzinach mają takie miny. No nic, zaraz ją przebierzemy, bo musimy ją trochę ogarnąć przed wyjazdem do Chin. Chin. <laughs> No tak, my też jesteśmy dumni wszyscy.
A ty, ojciec, może byś jakiś tutaj wręczył prezent, nie wiem, cokolwiek, a nie tylko tort zażerasz? Ty to w ogóle Roda Precel, nie wiem skąd tu się wzięłaś, czemu pijesz nasz sok? Ja nie wiem, co tu się dzieje, słuchajcie. Ty zjadasz coś tam, jakieś gofry, nie wiadomo skąd, dobrze. Tu muza leci, to tak ostro. Ale ona się znowu przebrała, ja nie wiem, czy ona to tak ubiera jakby ubranie na zewnątrz? Chyba tak. Przepraszam bardzo, Don Latario, co ty odwalasz? Rozmawiaj o rodzinie. Aha, przed chwilą tutaj coś wytknął palcem, a teraz rozmawiaj o rodzinie. Bartosz, czemu ty tak jakoś utył tak dziwnie? Dobra, idź ten prysznic weź w końcu. Czekajcie, patrzcie, co oni tutaj się kłócą z Donem? Ja nie wiem, ta Elza ostatnimi czasy to z wszystkimi, słuchajcie, to jakieś ma kłótnie. Don, ja nie wiem, dobra, już nie rozmawiajmy. Słuchaj obrazy. Jakie obrazy? No odczep się od nas, chłopie, co my ci żeśmy zro... Czemu wchodzisz mojemu dziecku? Do wanny, znaczy do... Matko jedyna, co tu się dzieje? Kim ty jesteś? Jakiś paparazzi jeszcze, matko. Czy wy dalej się kłócicie? No nie do końca. No dobra, już przestań z nim gadać. A czekajcie, ja wyłączyłam... Bartosz tutaj stoi. A gdzie jest Ron? Już się zwinął? No chyba się zwinął już, tak mi się wydaje, bo chciałam, żeby mała z nim pogadała, ale patrzę, że już chyba go nie ma, więc... Chyba powiedział sayonara, ale że się zjawił, to w szoku jestem troszeczkę. No i dobra, i mamy naszą Polly, proszę bardzo. No ona to jest wypisz, wymaluj tatuś, tutaj zero, zero naszej Elzy, zero dosłownie. Dałam jej takie włoski, takie o, dałam jej takie ubranko, jako jedno z trzech. E, tutaj mamy drugie, takie bardziej właśnie sukieneczka. E, trzecie. Już jej tak nie ubierałam stricte na te róże i fiolety, no ale troszeczkę tak. A trzecia to jest taka, ojej, a coś mi tutaj się laguje się, się. Taka bluza z jakimiś króliczkami, spodnie i adidaski. E, wizytowy, no to tam jakaś taka sukieneczka. Mm, piżama to takie coś, haks. <laughs> Sportowe, no to też takie zwykłe. E, do kąpieli to też takie nic specjalnego, taki o zwykły strój. No i ubranie na dwór, słuchajcie, to coś, coś takiego, więc tak się prezentuje nasza Polly jako dziecko w wieku szkolnym. No i dobra, nie ma na co czekać, słuchajcie, lecimy w te Chiny, a co? E, no i lecimy oczywiście we dwie, trzy dni, tysiąc pięćset pięćdziesiąt simoleonów, no co prawda u nas zbyt tutaj jakby <clears throat> pieniądze nam nie służą, ale w poniedziałek dostajemy tysiąc simoleonów od Rona, no i musimy też po powrocie do Chi-, z Chin już wziąć się do roboty, nasza Elza musi wrócić do pracy, no ale dobra, no co. Okej. Także wybieramy się, słuchajcie. No i ta się odwaliła w to, będę musiała jej to w tych Chinach zmienić. Uuu, jesteśmy w Chinach.
Jej, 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 jej. <laughs> Dawno tu nie byłam z moimi simami, <laughs> więc fajnie, fajnie. No już Elza jest tak jakby w drugim miejscu w podróży, bo jest w Chinach, a była w Egipcie. W Egipcie była? Była w Egipcie, była? Była. Yy, co nie, tam tutaj nie musi być N raz. Dobra. Okej, jesteśmy, słuchajcie, od razu na samym wjeździe wyślimy prezent do przy... wyślemy, nie, odebierzemy i wyślemy. Ehm, więc na samym tym zrobimy to, żebym później nie zapomniała, słuchajcie. Ale tu pięknie już ptaszki ćwierkają od samego wjazdu. <laughs> No i dobra, zobaczę, czy mam jacy, jakichś oczekujących znajomych. Chyba nie. No to dobra. W każdym bądź razie przyjmujemy. <laughs> dziesiątego lipiec e, Aga pisze, kiedy trójka? No to właśnie dzisiaj. Także przyjmujemy od Agi. O, super. Także tak, a my mamy chyba samochód w wyposażeniu, co tak mi się wydaje? Napiszemy jej dziś. <laughs> Dziś, okej. Tak, tak jest, dobrze. Od Ingusi, proszę bardzo. O, plakat, dobrze, okej. Niechaj będzie. Luksusowy pakiet wyślemy. O, i napiszemy. Oj, pozdrawiam. O, tak o. Skopiujemy sobie to, cyk. Tak jest. Maja, pozdrowienia. Ja też po... siedemset pięćdziesiąt. O Jezu, wypisz, wymaluj, jak nam się super przydadzą te pieniążki dzisiaj. <laughs> Akurat na jakieś przepisy, żeby kupić. Dobrze. I tutaj mamy dalej, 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 dalej. Wikusia, Lalusia dziewiętnaście, <laughs> pozdrawiam. My też pozdrawiamy. O, obiekty. Sztaluga i zestaw do sztuki ulicznej. Prezent niespodzianka, proszę bardzo. My też pozdrawiamy serdecznie. Madzikowa, pozdrowienia, również pozdrawiamy. I co to jest? Też jakiś plakat. No dobra. O, podstawowy pakiet może wyślemy. Zobaczymy, co tam jest. Pozdrawiam. E, to pięć. Dziś wysłałeś już cztery, więc to już jest piąty pakiet, piąty <laughs> prezent, więc dziękuję. Pozdrawiam resztę ludzi, ludzisków, <laughs> ludzisków, które tutaj e, widzicie siebie. No i wysyłajcie mi prezenty. Ja teraz postaram się właśnie w każdym odcinku to robić, wysyłać, odbierać i, i tak. No i siedemset pięćdziesiąt dostaliśmy, więc super. Dobra, tutaj Chiny, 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 tak, punkty szczęścia życiowego, tak jest. No i co tutaj mamy? Zawiedzać, zaka- zwiedzić zakazane miasto. Zwiedzimy zakazane miasto. No ale chodźcie, najpierw sobie weźmiemy jakiś pokój. Ja lubię sobie najpierw zarezerwować miejsce do spanka. Ja nie wiem, czy one będą chciały spać we dwie, więc może po prostu każda zarezerwuje sobie mm, jakby Łóżko, a ty weźmiesz sobie na przykład to. Dobra, dziewczynki, ale tutaj jakby wiecie, nie marnujemy czasu, jedziemy sobie tutaj. E, to jest sale, jedziemy na targ. Pierwsze co, to jedziemy na targ, bo musimy kupić te przepisy. Ja jestem ciekawa, ile one kosztują i czy nas na nie stać. <laughs> Więc tak, jedziemy na targ. A to wy samochodem do tych Chin przyjechałyście? Okej, okej. Okej. Lubię te Chiny, naprawdę lubię. W ogóle lubię te wszystkie miasta z, mm, z tych podróży, nie? Bo one są takie naprawdę... Dobra, wiesz co? Chodź tutaj, e, kup. Tutaj, a tutaj można kupić jedzenie, a tutaj coś też można kupić, więc też weź kup. No tak, my byliśmy przecież... Nie, my byliśmy w Egipcie, nie, my byliśmy w, we Francji, byliśmy z Ronem, bo się nam oświadczył we Francji przecież. No właśnie, tak mi się teraz przypomniało, słuchajcie. Że byliśmy z Ronem we Francji, tak jest. Dzień dobry, poprosimy, co pani tutaj ma. Pokażę pani, co pani ma. Pokażę pani, no. Poprosimy, poprosimy pokazać nam. No, co tam pani ma ciekawego? Da nam pani, co tam pani ma. No i dobra, i bierzemy danie podsmażane i sajgonki. Wow, wow, wow. Drogi temat, no ale trudno. Mm. Cóż poradzić. A ty co? Książkę. Patrzcie, ona to lubi czytać. Ona wszędzie czyta. Tylko dorosła już, znaczy skoczyła w wiek dziecka w wieku szkolnym i już wszędzie wszystko czyta. Dobra, dzień dobry. A pani co ma? Bo my mamy mało pieniędzy, no ale byśmy coś kupiły. Powie pani, co pani ma.
Charlie.
No, śmiało, proszę się nie wstydzić. A, to takie o, takie o. No to dobra, to nie. A jeszcze chyba jeden targ powinien być, co nie? W sensie jeszcze jeden taki sklepik. O właśnie, tutaj u pana. To pan, pan, jeszcze u pana zobaczymy, co pan ma. No, pokażę pan, co pan ma. Tutaj patrzcie, jak ładnie, o. Naprawdę ładnie. A tam z tyłu to tylko takie, a no, zadzwoń do drzwi, a tutaj ktoś mieszka, tak? Że to jest pusty dom, ale patrzcie, tutaj można mieszkać. No dobra, dzień dobry. A pan co ma pan, co pan ma? Co pan nam może podarować, panie? Liu Pei.
Mm-hmm.
Mhm. Suszone jedzenie. No kurczę, ja bym chciała tego. Wytwórca ciastek. O matko, to też by nam się przydało. Ciastka robić. Manekin treningowy. To, to akurat niekoniecznie. Bym chciała na pewno też ten pojemnik na kadzidełko. Te ciastka, ja bym chciała to, bo ja tego nigdy nie robiłam, ale nas nie stać, patrzcie. No nie stać nas, no trudno. Ale no, chyba że znajdziemy jakieś pieniądze, to może wtedy, wtedy sobie kupimy. Bo przywieźliśmy z Francji, przywieźliśmy właśnie te, mm, słuchajcie, te do wyrobu nektaru, więc tu fajnie by było ten, wiecie, wziąć te ciastka, więc może jak się wybierzemy na jakąś wyprawę e, i może znajdziemy jakieś, wiecie, artefakty, to wtedy będziemy mogli, słuchajcie, kupić to, bo fajnie byłoby to kupić. Idziemy ten, tą salę, zobaczymy, co tu jest. Chociaż ja właśnie jak jesteśmy tutaj z Poli, to raczej wolałabym e, tak bardziej zwiedzać, niż e, tam robić te wszystkie, wiecie, mm, przygody. No i też powinniśmy szukać miłości. No ale moglibyśmy zarobić, to by było fajne, jakbyśmy zarobili troszeczkę pieniędzy. Dobra, na, nastąp. Ten grobowiec jest chyba ten szybki, tak mi się wydaje. To jednak mi się wydaje, bo to trzeba wsunąć klucz kamienny, który nie mam pojęcia gdzie jest. <laughs> Matko, tu jest dużo. Patrzcie, tu jest smocza paszcza, tu jest jakaś armia, tu jakieś ogrody, tu lody. <laughs> Tutaj jest co? Yy, świątynia niebios, tutaj jest smocze źródła. A tutaj znowu jest gorące źródła. O, to może chodźmy na gorące źródła. Chodźmy, chodźmy. Mhm. Mm, tutaj mamy co? Ustronie jakieś coś tam, coś tam. Tu ogród mędrca, tu Akademia Sztuki Walki. O, no sztuki walki to akurat niekoniecznie nas interesują, chociaż może Poli by chciała na przykład sobie sztuki walki, słuchajcie, się uczyć. Czemu nie? Może miałaby ochotę. Ale coś teraz w tym momencie ona nie cierpi przyrody i po prostu źle się z tym <laughs> czuje, że w ogóle tu jest. No i dobra, jesteśmy w tych gorących źródłach, proszę bardzo. A z tego co patrzę, to tutaj nie ma takich gorących źródeł jak w The Sims dwa, ale mamy tutaj coś takiego. O, coś takiego i możemy to badać. A ty możesz sobie właśnie poczytać książkę w pomieszczeniu, <laughs> jak nie lubisz na zewnątrz. A ty idź się namocz i zobaczymy co... No ale... A, dobra, okej, okej, okej. Kumam czacze, kumam czacze. O, przyszedł tutaj ktoś, więc się z nim przywitamy. I przyszła jakaś dziewczynka, więc ty byś mogła się z Bebe. O, Bebe. Przyjazne powitanie. Weź się zaprzyjaźnij. Nie wiem, czy to są tubylcy, czy, czy jak to jest. A pan? O, patrzcie, jak ona się z nim przywita. Uuu. Jak się pan nazywasz? Z Hang. W sumie on jest podobny trochę do Rona, <laughs> mam wrażenie. Dobra, możesz z nim pogawędkę zrobić. Przyjazne. Mów z zachwytem o dzieciach. Możesz mówić. Przyjazne. Nie wiem, poplotkuj z nim. E, nie możemy tu wejść, bo jest ten kamień. Wzięłam badaj, ale to w sumie się nic nie stało, więc i z tym... Mm, więc dobra, pogadamy tutaj z tym panem sobie po prostu. On jest urodzonym kucharzem. Śpi niespokojnie. O. Okej. Okay. Wow, czyli jesteście obaj, oboje jesteście kucharzami. Mhm. Ocenię jego atrakcyjność. Zobaczymy, czy ci się podoba. Rozmawiaj o rodzinie. Poznaj go. Tamta poszła. A ta, czy ona ma na nazwisko tak samo? No, to może jego córka, to on pewnie ma żonę. E, to po ptakach, <laughs> słuchajcie, to po ptakach. Dobra, pogadaj z nim chwilę. O, Elza poznała nowy przepis. O, fajnie, ej. Ale fajnie, poznała od niego nowy przepis, kurde. Spoczko, co nie?
Ciekawe jaki. Ciekawe jaki poznała przepis od niego. Smażony ser, ser, ulubiona potrawa. O, proszę bardzo. Przygotowane przepisy. Znane przepisy. sześćdziesiąt trzy procent znamy dopiero. dziesięć na dziesięć! No proszę bardzo. A weź się go zapytaj. Um... Nie możesz się go zapytać. <laughs> Postaraj się. Pochwal jego osobowość. Czy jest w związku? Chciałam się zapytać, co nie? Bo coś czuję, że może mieć żonę, a jak nie, to pewnie ma tylko dziecko. W sensie tą córeczkę, co tutaj była przed chwilą. A dobra, to, to, to jest jego żona. Yy, to jest jego żona. Dobra, nieważne. Dobra, idziemy stąd. <laughs> Idziemy stąd. Mała jest głodna, więc wracamy, słuchajcie, tutaj na targ. Wow, a co to za umięśniony pan? Wow. Wow, dzień dobry. Co to za pan? Kurde, fajny pan. Dobra, kup jedzenie dla naszej tej. Dla małej. I dla siebie zresztą też. No pani, pani da nam... O, tutaj jest ta fabryka. Piecz ciastka. Z... Napisz przepowiednie. O. No da nam pani żreć, czy nie da pani nam żreć? Proszę dać nam jeść. Poprosimy, słuchaj, o to na przykład. Postaw to i nie jedz tego. Przywitaj tylko się z tym panem, to zje mała. Proszę jedz. Nie wiem, czemu dzieci nie mogą sobie same zamówić, no ale nie mogą. I też sobie kupisz jedzenie. Tylko najpierw się przywitaj z tym panem w białych galotkach. No, proszę, ja was już sobie się podobają. Dla mnie jesteś super, no to super. Gdzie ty idziesz? A idziesz odłożyć książkę chyba. Dobra, a ty kup sobie jedzenie. Mhm, znajomy dom Chiny, schludny, dobry, unika na gości. No to widać właśnie, jak unika na gości. No, on jest przynajmniej singlem, słuchajcie. Więc mamy tutaj otwarte... Tak, dobrze. To ocenię jego atrakcyjność. Zobaczymy, czy ci się podoba. No i nie wiem, coś tam, wymień się lokalnymi plotkami, coś tam pogadaj z nim. No ten sim jest akurat ciekawy, powiem wam. Będziemy mogli go na przykład zaprosić do, do domu. O, patrzcie, widzicie? I on ma fajne cechy, jest dobry, schludny, unika na gości. Ciekawe jeszcze, jakie ma dwie kolejne, no ale... Ej, ktoś nam zajął łóżko. Tutaj nasza mała śpi. No dobra, to my, to my będziemy spać tu w takim razie. Bo zajmowali, przecież ja zaklepałam swoje łóżko. Chyba że ja tu zaklepałam, a możliwe. Dobra, wiesz co, to chodź tutaj spać. <laughs> A ty też wstań i chodź spać tutaj, bo ty może komuś się położyłaś. To też, też możliwe właśnie. <laughs> Dobra, chodźcie, chodźcie, chodźcie. Tutaj, nie, tu idzie jakiś chłop. Poszedł won stąd. No nie, bo mi się teraz tutaj położą tutaj. Dobra, wiesz co, ty jednak śpi. Gdzie ty jesteś w ogóle? No nie, nie, dobra, nie idź tam. Jednak wróć.
No, wróć. Dobra, trudno. <laughs> Dobra, słuchajcie, w takim razie ja będę kończyć ten odcinek z takich dość um, deszczowych Chin, moi mili. W kolejnym odcinku wrócimy sobie już do domu, dokończymy naszą wyprawę. No i powiedzcie, co myślicie o tym panu tutaj, który się tutaj z naszą Elzą zapoznał. Ja się teraz z wami żegnam. Dzięki serdeczne za oglądanie, łapka w górę, jak wam się podobało, subskrybujcie kanał i do usłyszenia, do zobaczenia, buziaczki i pa pa!